Witam serdecznie. Niewielu wie, że w Sławkowie jest jeszcze jedna dodatkowa atrakcja, czyli Park Doliny Białej Przemszy. Biała Przemsza płynie sobie do Przemszy, ta Przemsza do Wisły, a Wisłą do Bałtyku. Jest tutaj niezwykle urokliwie, bardzo ładnie to jest wszystko zaprojektowane. Mamy takie kładki edukacyjne. Tam z tyłu są ruiny walcowni, gdyż ta rzeka zasilała koło, taki walec, który tam obrabiał stal. A tu, o, tu, tam są bobry. Ja ich nie widziałem, ale tutaj miejscowi mówią, że są ślady ich działalności inżynierskiej. Także warto tutaj będzie przyjechać, odwiedzić to miejsce, dlatego że najbliższe dni to wyjątkowy będzie czas przełomu starego i nowego roku. Dlatego że z nad Atlantyku idzie do nas ciepła masa powietrza, dlatego że w Morzu Północnym woda ma temperaturę od 7 do 9 stopni, co jest rzadkością o tej porze roku. Natomiast na południu Europy również mamy ciepłe masy powietrza z nad Afryki i to ciepłe powietrze będzie do nas przez najbliższe dni przychodziło. Także będzie bardzo ciepło, chociaż rekordu temperatury z Łaz z 1989 roku nie należy się spodziewać. W ten czas było troszeczkę powyżej 20 stopni Celsjusza. Teraz będzie 10, 12 może. Nocami też nie będzie zimno. Dopiero pod koniec tygodnia zmieni się trochę układ baryczny i w ten czas temperatury w ciągu dnia spadną do 5-6 stopni, a nocami na południu województwa do minusowych temperatur. Na przełomie roku przyjdzie fenowy wiatr, także będzie dość mocno wiało. Także tam, gdzie jeszcze będą jakieś kawałki <laughs> niestopionego śniegu, to wiatr go zdmuchnie. W górach powieje halny i tam temperatury będą wyższe, tam wysoko niż u podnóża. Czyli w górach będzie plus 10-11 stopni, a poniżej 9-8 w górach. Natomiast na pozostałym obszarze cały czas temperatury w okolicach 10 <laughs> stopni Celsjusza. No i jakość powietrza będzie dość dobra ze względu na ten wiatr, także należy ten wolny czas wykorzystać do spacerów na świeżym, podkreślam, świeżym powietrzu, bo takie nas powita w nowym roku. A zatem życząc wszystkiego najlepszego, żegnam się do czwartku, aby przedstawić pogodę na pierwszy długi weekend. Do usłyszenia i do zobaczenia.
Radio Katowice.